Siemaneczko w piąteczek, piątunio. Powiem wam, że dzisiaj taka mgła, że aż strach wychodzić z domu, bo jak zacznie opadać, to jeszcze może przydusić swoim ciężarem. Nie ma żartów. A tak na poważnie lecimy z mieszaniem wozu na jałóweczek i na począteczek belka siana do wzięcia. Tutaj trochę laweta u mnie została przystawiona, bo chłopaki tutaj musieli odsunąć, żeby mieli gdzie ten wykopaliska wywozić, ten urobek glinny. Ale nie takie rzeczy się robiło, się tą belkę złapie, tylko echo. Wolno hydraulika tu chodzi w mani, co? Da się to zauważyć, no niestety. Może wolno, ale, ale jeszcze działa, najważniejsze. Cyk, belka jest. To i zaraz będzie mieszanie. No i dobra, zaczynamy tą pryzmę dla jałówek. Zobaczymy, czy będą ze smakiem zajadać. Ale myślę, że po tamtych końcówkach dwóch pryzm to nie będą za mocno wybrzydzać. Taki towarek to będzie dla nich jak miodek pachnący. Nic nie ma, żadnego kłapcia, pleśni, nawet plamki. Pięknie to wygląda. Tylko no, dla krów troszeczkę przysuchę, tak jak patrzę, że dla krów to było przysuche i białka też tutaj może być deczko mniej. Aczkolwiek mogę się zdziwić. Kiedyś przy okazji do analizy może się weźmie tą sianokiszonkę. O kurwa, zajebiście. Wąż od wycinaka wyjebał. O cię chuj. Pięknie, kurwa, pięknie. Ja pierdolę. Takie awarie to my rozwiązujemy w chwilę. No jeszcze przewód to znajdzie się na warsztacie. Tylko patrzcie, nie dość, że mgła, to jeszcze i mleczna szyba się zrobiła dzisiaj. <laughs> No ale no, siano kiszonkę wrzucić z silosu, to resztę bobkiem wozu dla krów załaduję, a po śniadaniu ładowarkę umyję. No, troszeczkę ubyło tej pryzmy, także zobaczcie, ile u mnie jałówki pochłaniają i to nie wiem, czy na dwa dni im starczy, czy nie. Do tego jeszcze balot siana i wycinak kukurydzy. No.
Na zimę tej pryzmy powinno starczyć jałówkom. Ale generalnie sucha. Sucha, masy nie ma, objętości jest, ale wagi tylko nie ma. Tyle, że widno dla jałówek to nawet w to graje, że takie susze. Jak widzicie, Bobek wkroczył do gry, ale to chyba nie jest zaskoczeniem, bo ładowanie z taką pieprzoną szybą to nic przyjemnego. Kolejna kwestia, ją teraz myć, przerywać robotę, a w dupie z tym, jak stoi maszyna. No tyle, że nie ukrywam, że kiszonki, szczególnie z trawy, dużo lepiej się bierze wycinakiem, dlatego, dlatego to ładowanie paszowozu manitką robię. No bobkiem parę razy, zobaczcie jak to się kręci, było fajnie, ale wracamy do codzienności. Bobkę trochę inaczej można będzie wykorzystywać. Może dzisiaj trochę opon powozi na kiszonkę, zobaczymy, zobaczymy jak to się dzień będzie układał. Ogólnie już widzę, że tej wody podskórnej znowu wylazło na wykopie i trzeba będzie co duch to wyciągać, żeby mogli tutaj robić. No, nazbierało się, nazbierało, nie wiadomo kiedy. Już chłopaki rano przyjechali, są, działają, także, także robota znowu dzisiaj pójdzie do przodu. Aż miło popatrzeć, jak to, jak to nie stoi rzucone, tylko cały czas coś tu się dzieje, co dzień to efekt widać, także lecimy. ósma trzydzieści, wreszcie koniec. No ten wąż sporo zabrał, z dwadzieścia minut na pewno. No bo wykręcić i drugi przynieść, jeszcze skompletować. No, bo jedna końcówka była w wężu, powinna być żeńska, znaczy, a druga męska. Miałem z obiema żeńskimi i trzeba było dwie końcówki <laughs> włożyć euro, żeby to spiąć jakoś, także taka trochę była e, kombinacja, ale dzisiaj się pojedzie, przewód dorobi dobry i się założy jak trzeba, ale na sztukę zrobiona, aby to chodziło. Że co, idę zobaczyć co tam na budowie, bo zaraz drut ma przyjechać, więc, więc się zaczyna ciekawie. I tak to. Nie wiem, kiedy ja na śniadanie pójdę, jeszcze pewnie zechcą, żebym wodę wyciągnął teraz. Ojku, zachciało się budować. Wiecie, że tej wody nasiąkło prawie pełną beczkę? No sam się zdziwiłem, ale już ekipa nie próżnuje, zalewa chudziak, także wyłazimy z najgorszego błota. Można powiedzieć, najgorsze za nami z tej budowy.
E, weterynarz ma przyjechać po dwunastej na U S G. Także cóż by tu zrobić z takim pięknym dniem? Wykorzystać efektywnie te dwie godzinki. No oczywiście. Szambusio! Wczoraj było dobrze wymieszane, także ze dwie, trzy beki można ubrać spokojnie i nie mieszać. To się ubierze, wtedy się rozmiesza. No to teraz po obiedzie czas się wziąć za ładowarkę. No kurde mol, powiem wam, że nieźle wystrzeliło, aż ciekło z ładowarki. Na szczęście jeszcze stan oleju się trzyma, to nie trzeba dolewać. Ale najgorsza jest to szyba przednia, bo widoczność to dramatycznie spadła. A taka była czysta szybka umyta. Ajajaj. No, efekt teraz jest zgoła inny. Inna ładowara. Jednak i wynależało się jej mycie, także co? Może podbijać O L X-a. <laughs> Może jeszcze nie, no poczekajmy. Wracam sobie z budowy, powiem wam, że chudziak zalany dzisiaj. Później wam pokażę to, jak wygląda. No i ogólnie co, poszło siedemdziesiąt dwa metry sześcienne betonu na chudziak. No tam wiadomo, na tej glince gdzieś tam się zakopał czy coś, trzeba było te rzadkie zebrać. No i miejscami musiało iść grubiej, no niestety. Ale efekt jest ok, zresztą zobaczymy później, także stare przysłowie mówi, kto się żeni i buduje, to się go nie żałuje, no i nie żałowali betonu. Ale z drugiej strony to zostanie mocniejsze na lata po prostu. Wszystko co rzadkie wybrane, także to się nie buduje na rok. Ja bym zaoszczędził może z dziesięć czy z piętnaście metrów sześciennych i ale miałoby się coś pieprzyć, to lepiej, lepiej zrobić dobrze, bo to zostaje na lata. Takie jest moje zdanie przynajmniej. O, i gra muzyka. Przy okazji musiałem trochę przy Zenku posprzątać, bo jak wybieraliśmy gnój z tamtej izolatki, gdzieś trochę tego gnoju przeleciało za burtę i Zenek go tu naspychał, tak naspychał, podepchał tutaj, że już do, jak podjeżdżał do tej kaczuchy do tankowania, to mu podnosiło przód i nie trafiał w tą kaczuchę tak jak trzeba i woda się lała. Więc już przy okazji porządek robię i na czysto, ale chłopak podjechał do tankowania, także chwilę mam przerwy. Także dużo tego nie było, półtaczki tych główien przez pół roku się nazbierało. Praktycznie można powiedzieć bezobsługowe narzędzie. Oby takich robocików więcej. To praca przy tych krowach będzie przyjemniejsza. Ogólnie jeszcze dzisiaj rano drut przyjechał. Nie wiem, czy mówiłem to na początku, czy nie. Także już powoli strzemiona na belkę są wyginane. I no, i leży tutaj drucik. Będzie pomalutku wyrabiany. Chłopaki już koparę zapakowali, umyli.
A my sobie zobaczymy wykopu i zalania, jak to wygląda. O, tak się prezentuje basen. Zaczyna to wyglądać, powiem szczerze, jak plac budowy, a nie jak lej po bombie. Poszło, mówiłem, siedemdziesiąt dwa metry sześcienne, no poszło trochę. Ale im pewniej się zastabilizuje grunt przed właściwą tutaj płytą, tym moim zdaniem będzie dużo, dużo lepiej. I tak to wygląda sytuacja. O, się owala. <laughs> Teraz to się owala już, teraz to. Palcie licho. Tak wygląda sytuacja na budowie. Na ten tydzień, przyszły tydzień. Zbrojenie, belka, siatka i gra gitara. I można będzie, a jeszcze obszalować i można będzie, no. <clears throat> I można będzie, można będzie powiedzieć, że będzie koniec robót, parę dni jeszcze i, i czekać tylko na Prekon, bo ogólnie Prekon jest tutaj wykonawcą ścian zewnętrznych i po prostu oni mają dostarczyć ściany, chociaż z nimi współpraca bez problemów przebiega od początku, tak jak i tutaj z drugim wykonawcą. Oby tak dalej, po prostu, oby tak dalej. A na koniec dnia miłe dla Was zaskoczenie. Dla odmiany położę trochę gnojowicę. Pewnie dawno tego nie było u mnie na vlogach, także trzeba coś rzucić z złożenia gnojowicy, bo byście zapomnieli, że u mnie krowy coś takiego produkują, więc przypominam. Ogólnie co, dzisiaj wczesnym popołudniem było U S G na stadzie. I powiem Wam, że takiej porażki to dawno nie było. Tylko jedna czwarta badanych sztuk miała wynik pozytywny ciąży. No właśnie, a dla czym to było spowodowane? No akurat jak one były inseminowane w tym czasie, ta grupa tych zwierząt, to była zmieniona sianokiszonka. I tamta sianokiszonka miała poprzednia sporo amoniaku. I to właśnie zabrało duże po prostu pokłady energii z dawki, żeby przerobić ten amoniak. No i na rozród właśnie tej energii zabrakło. I właśnie to był taki okres, bo Ja to na swoją rękę tą sianokiszonkę zmieniłem, przed jeszcze nie zdążyłem żywieniowiec to pobrać próbek, próbek, żeby ustalić co i jak. I dopiero po wynikach z udoju można było zweryfikować. No i właśnie w tym czasie były krowy inseminowane. No i efekt jest, no co tu dużo ukrywać, no ale dobra. E, na trochę dłuższy program to normalny lekarz ustawił, żeby doszło do siebie po prostu. I na jedenastego listopada będę miał czternaście krówek do inseminacji. Także no, Marsz Niepodległości będę miał w oborze. Niestety takie życie, powiem wam, no, hodowcy, a jednak na rozwój trzeba duży nacisk kłaść. To jest jeden z głównych czynników, jeśli chodzi o produkcję mleka i bez tego ani rusz. Ale z dobrych informacji teraz na siódmego listopada będę miał sześć jałówek w terminie do wycielenia. Także no, chociaż ten sobie humor można podreperować, a tymczasem jeszcze dzisiaj co zdążę, to wyleję. Jeszcze może chociaż jedną, żeby już tak trochę było luźniej przysz na początku przyszłego tygodnia. A jutro zobaczymy, zobaczymy co jutro dzień przyniesie. Także na razie leję, wolę mieć więcej wybrane. No nie wiadomo, co początek przyszłego tygodnia przyniesie. No i dobrze, jeszcze jedną dzisiaj wywiozłem, czyli sumarycznie cztery. Dwie przed obrządkiem, dwie po. No taki dzień kolejny rozerwany, ale sobota i poniedziałek to już na maksa cisnę z pracami polowymi. Nie ma bata, chyba że naprawdę coś tu znowu wyniknie ciekawego. No i cóż, no, kończymy dzionek, jest osiemnasta. Można powiedzieć o ludzkiej porze. Skończyłem jeszcze. A, w przyszłym tygodniu to już będzie na czas zimowy robota szła. Fiu, fiu. <laughs> To se porobiłem wieczorami. Nie no, szamba może nie będę wieczorami woził, ale z jakąś talerzówką, pługiem można będzie pośmigać. Także na spokojnie. Dużo mi tu nie zostało tej roboty, parę beczek. Tutaj tam jeszcze z piętnaście beczek jest, max dwadzieścia na przyszły tydzień. E, i, i troszeczkę obornika też ze dwadzieścia rozrzutników, no to śmiech na sali, damy radę. <laughs> Jak się okaże, że będę do połowy listopada z tym się knocił, no to też tak może być, bo to, bo to będzie tak mało, że a, coś się przesłoży, bo się coś tam innego teraz zrobi, bo to to mało obornika, że mało tego szamba, to się, to się jeszcze zrobi, tak się będzie przesuwać. Też tak może być, słuchajcie, różnie może to w życiu być, sami wiecie jak to bywa, ale generalnie już sezon, to już widać, koniec, Można będzie zająć się konkretnymi rzeczami, także kończymy film i widzimy się jutro w kolejnym. Do zobaczenia.